Ludzie chcą. Nie dajcie sobie sprawy, jak Polska jest jeszcze fenomenalnym krajem, dlatego co ja zawsze mówię, jak ludzie chcą, ale oni potrzebują autentycznych pasterzy, a nie, a nie biznes jakiś tam menów i różnych. Potrzebują prawdziwości, potrzebują prawdy. Ale jak my się boimy, no to, my, no to co my mamy tym ludziom powiedzieć? Jak my się boimy, wiemy jak się boimy, no, bo aż ktoś do nas doniesie i kariera mi się w diecezji czy w zakonie skończy. I także to jest bardzo ważne. Dzisiaj jest bardzo trudno być, bo nie widzi się splendoru. Dzisiaj chcemy sukcesu. No jaki był odpust? No tyle ludzi przyjechało, tyle księży, no tyle kurczaków napiekli, nie? Jaki był piękny odpust, nie? Ksiądz gadał przez godzinę tam o czymś. Jaka taca była, prawda? Ile tam poprzebierali się w góralskie stroje i inne. Ale to są wszystko fasady, to są wszystko dla mnie bardzo płytkie, nie? I tam nie ma głębi w tym wszystkim.